Witajcie, dzisiaj ze mną jest Ania. Ania, proszę opowiedz kilka słów o sobie, co robisz.
Cześć, cześć, nazywam się Ania Brodzik-Mroczek. Mam swoją jednoosobową firmę, która zajmuje się prowadzeniem social mediów i aktualnie mam pod opieką dwie marki. Jedna to jest English Speaking Mom, to jest taka marka, która pokazuje, jak dzieci uczyć angielskiego właściwie od urodzenia. A druga marka, gdzie można zobaczyć jakby moje materiały, które są związane właśnie tutaj ze szkoleniem u Honoraty, z Akademią, to jest restauracja Burgerownia Lokal, gdzie można właśnie zobaczyć moją twórczość taką bardziej już filmową i to, czego się tutaj od Honoraty nauczyłam. A tak ogólnie to właśnie od ponad roku właśnie mam firmę, a wcześniej pracowałam w zupełnie innej branży i rzuciłam ponad rok temu pracę i teraz jestem tutaj.
<laughs> Super, nawet nie wiedziałam, że rzuciłaś pracę. Rzuciłaś pracę na rzecz social mediów, znaczy jakby prowadzenia tych social mediów, filmów?
Po 11 latach rzuciłam pracę w jednym miejscu, zupełnie inną branżę. Tam zajmowałam się, generalnie byłam product managerem, ale zajmowałam się wieloma też innymi rzeczami, więc miałam bardzo dużo styczności z różnymi agencjami reklamowymi, właśnie jakimiś freelancerami, którzy zajmowali się reklamami, bo to była akurat marka biżuteryjna. No i w pewnym momencie już stwierdziłam, że trzeba coś zmienić, ruszyć gdzieś w jakąś inną stronę. A że tą restaurację Lokal prowadzi mój mąż ze swoimi dwoma wspólnikami, no to jak zaczęłam, jak trzeba było się trochę zaopiekować tymi mediami, ponieważ oni w ogóle nie mieli wspólnoty, nic nie mieli wspólnego z jakimiś właśnie taką reklamą do ludzi, bo to zupełnie z innej branży pochodzą, no to stwierdziłam, że trzeba się troszeczkę im pomóc i zajęłam się ich social mediami i tak trochę się to rozwinęło. A najciekawsze jest to, że właściwie to jestem umysł ścisły bardzo, czyli dla mnie tabelki, Excele, jakby budżety, tego typu rzeczy to są takie, to jest to, co mnie kręci, więc nigdy w życiu nie wiedziałam, że będę w jakiejś takiej branży bardziej artystycznej, więc różnie się tutaj dzieje.
Mhm. No to faktycznie różne bieguny <laughs> wyszły. Okej, Aniu, a powiedz proszę, kurczę, chyba będziemy przerywać sam, bo mam tutaj pieska w studiu. Cii, cii, cii. I ktoś przechodzi, ona szczeka, sorki. Dobra. Okej, Aniu, powiedz proszę, gdzie zobaczyłaś mnie po raz pierwszy?
Właśnie dzisiaj sobie odkopywałam maile, gdzie miałam jakiś pierwszy kontakt z tobą, żeby sobie to przypomnieć, ale ja jestem bardziej starej daty, czyli jestem bardziej facebookowa niż instagramowa jeszcze, więc gdzieś na tych dwóch na pewno mediach musiałam cię zobaczyć i pamiętam, takie moje wrażenie było, że okej, fajnie, zostaje w pamięci, ale bardzo nie w moim stylu, bardzo nie w stylu jakby social mediów restauracji, którą prowadzę, bo jest dużo wyskakujących okienek, jakichś takich dziwnych rzeczy, które gdzieś tam jakby angażują, ale pamiętam, że ja to zapamiętałam i to było coś, co właśnie mi utkwiło. I miałam jeszcze takie drugie uczucie, że to jest takie zbyt profesjonalne, takie za, jakby wiesz, żeby to było takie za trudne jak dla mnie, bo ja w sumie to tylko kręcę, jak robią hamburgery, a nie jakieś takie bardziej skomplikowane rzeczy. I potem w którymś momencie złapałaś mnie takim webinarem, który on się chyba nazywał, ja sobie to wyszukałam, on się nazywał Co robić, żeby wideo było oglądane do końca i kupowali. Coś takiego. Ja w ogóle to sobie zapamiętałam, bo ja to zapamiętałam jako 5 sposobów na to, żeby wideo było dynamiczne. Nie wiem, czy to jest to samo, czy ty o tym mówiłeś w tym webinarze?
Okej.
Wydaje mi się, że tak.
Powiem Ci, że było kilka tych wersji.
I to był chyba jakiś taki z godziny mniej więcej ten materiał. I wtedy właśnie pamiętam, że zostały mi dwie rzeczy z tego webinaru, właśnie, że częste cięcia i drugie, że efekty dźwiękowe. Efekty dźwiękowe, które się dodaje. I pamiętam, że te dwie rzeczy faktycznie jakby zaczęłam wprowadzać u siebie w filmikach, ale nadal to nie było tak, jakbym chciała. No i druga rzecz później, która mnie złapała, to było to, że ja byłam jakoś chwilę po tym, jak założyłam właśnie firmę, no zjechały mi się do mnie różne nowe sprzęty typu gimbal i inne rzeczy, których w ogóle nie wiedziałam używać. I trafiłam na twój jakiś taki, nie wiem, czy to był webinar, czy to był po prostu jakiś taki krótki opis, jak używać gimbala. I dokładnie właśnie mówiłaś o tym gimbalu, którego ja dostałam i stwierdziłam, dobra, to jest tak fajnie tłumaczone, że to jest jakby to, czego szukam. No i potem trochę trwała ta decyzja, żeby się z Akademią właśnie związać i przekonały mnie raty. To akurat muszę przyznać, że wtedy, że rozłożenie tego na raty było takie kluczowe.
Super, on, rany, nawet nie wiedziałam, że taka długa ścieżka nas łączy. To takie śmieszne właśnie, bo ty to pamiętasz z tej strony, a ja po prostu jesteś nagle <laughs> i jesteś. A u ciebie właśnie to z drugiej strony tak się rozwleka.
Ile trzeba mieć kontaktów, żeby w ogóle jakby gdzieś tam świta, coś pamiętam, ale jeszcze to nie jest.
Tak. No, wychodzi na to, że też nie można tego powielać, ciągle tego samego robić, bo gdybym ciągle mówiła o tych 5 dynamicznych rzeczach i cięciach, no to prawdopodobnie byśmy się tutaj nie widziały. Czyli, że trochę tu, trochę tu, trochę tam.
I prawdopodobnie byłoby tak, że ja stwierdziłam, okej, dobra, mam te cięcia, robię te cięcia, daję te głosy, w sumie to jestem w domu, więc po co mi cokolwiek jeszcze? No, a tak to jak gdzieś jeszcze potem mnie gdzieś inspirowałaś, właśnie pokazywałeś jakieś nowe, następne rzeczy, no to gdzieś stwierdziłam, okej, dobra, to masz jeszcze większą troszeczkę wiedzę do przekazania, której mi brakuje.
Okej, okej. <laughs> Rany, ale długa ścieżka. Okej, a powiedz proszę, co było dla ciebie taką najtrudniejszą rzeczą, zanim w ogóle dołączyłaś do Akademii?
Największe wyzwanie.
Ja myślę, że do tej pory się trochę borykam właśnie z tematem jakości, ponieważ tam, gdzie kręcę filmy, czyli w lokalu, jest taki temat, że to nie są takie profesjonalne sesje, tak? Czyli to nie jest tak, że ja się umawiam, hej, rzucamy wszystko i dzisiaj po prostu poświęcamy cały dzień, specjalnie robicie piękne, piękne po prostu hamburgerki, takie, żeby wyglądały pod linijkę, tylko u nas się to odbywa bardziej na bieżąco. Czyli w momencie, kiedy ja na przykład jestem w lokalu i dzieje się coś fajnego, to ja po prostu wyciągam gimbala, wyciągam telefon i po prostu kręcę. Więc często jest tak, że jakby nie da się tego przygotować tak z góry. Teraz jest tak, że mam już w jednej ręce mam gimbala, a w drugiej ręce mam światło. I to już jest zawsze, bez tego w ogóle nie podchodzę, bo zauważyłam, że właśnie to co mi zwracałaś wielokrotnie uwagę, to jest to, że to światło jest kluczowe. Bez tego nie będzie jakości, bez tego wszystko będzie rozmyte
Mhm.
i te filmy nie będą takie, jakbyśmy chciały. Więc to jest takie coś, czego mi najbardziej brakowało. I jeszcze jednej rzeczy mi brakowało, potwierdzenia. Bo wiesz, jak to jest. Jak się pracuje trochę dla znajomych i rodziny, wszyscy mówią w koło, że jest fajnie, wow, że to w ogóle wygląda, jeszcze gdzieś tam przebąkują, że klient jakiś mówi, że jakaś agencja wam prowadzi social media, czy o co chodzi, że bo się bardzo zmieniło. Okej, to się przyjmuje, ale w momencie, kiedy jak wysyłam gdzieś właśnie do nas na grupę filmik do sprawdzenia i ty jakby potwierdzasz, okej, nawet jeśli mówisz, nie jest idealnie, następnym razem zrób to i to i to, to jakby ja mam potwierdzenie jednak od profesjonalisty, że okej, no coś w tym jest, że to jest, że można to puścić w świat po prostu. Więc to są takie rzeczy, że tak, że właśnie to potwierdzenie też było takie bardzo potrzebne. Tego było, no to było takie poszukiwane trochę.
Mhm. Z tym światem to prawda. Ja też zawsze każdemu powtarzam, że światło dla filmu jest jak tlen dla człowieka. I też każda osoba, która jest właśnie w akademii, tak samo. Ja mówię, kup lampę, tą i tą, weź tą lampę. I mówię, kurde, honorata, niebo a ziemia, teraz to ja widzę game changer. To światło to w ogóle ma moc, to jest podstawa w ogóle jakości.
No, ostatnio rozmawiałyśmy o tym, że gdzieś tam zrobiłam jakiś film, który musiałam użyć jakieś stare ujęcia, że tak powiem, sprzed czasów Akademii. No i po prostu miałam taką różnicę po prostu w tym naświetleniu i w tej jakości po prostu tych filmów, że no tak aż mi trudno było to łączyć. No nie było wyjścia akurat tym razem, ale jakby wiem, że w ogóle wszystkie stare, stare filmy są do wywalenia. Po prostu w takim sensie, że jakieś ujęcia jakby nie będę już korzystała z tych starych, starych ujęć, bo po prostu one jakościowo odbiegają.
Mhm. Odbiegam od tego, co już masz na profilu, co zbudowałaś, prawda? Okej. A już teraz wejdźmy w naszą współpracę i jakbyś tak miała powiedzieć jedną albo dwie rzeczy, które totalnie odmieniły twoje filmy.
Oprócz światła, o którym mówiłam, to taką rzeczą, którą teraz notorycznie wykorzystuję, której wcześniej jakby nie znałam, to jest generowanie głosu, czego też się oczywiście nauczyłam z akademii, po kilku próbach takich wewnętrznych, że nie wiem, ja będę podkładała głos, ktoś tam będzie podkładał głos. Strasznie jest to trudne, bardzo jest to czasochłonne, a właściwie to po co? Wpisuję po prostu w tabelkę, wciskam Chris, mów do mnie i po prostu pięknym głosem lektora po prostu wszystko mi czyta. Więc to są takie rzeczy, które bardzo się zmieniły w moich filmach i jedna rzecz, która od siebie się bardzo nauczyłam, to jest spokój. Bo przed akademią faktycznie jakieś tam małe kursy przechodziłam, gdzieś tam czegoś się tam próbowałam uczyć i miałam taki błąd, który wiecznie popełniałam. Coś właśnie nauczyłam z jakiegoś kursu, że ruch w ruchu. Czyli jeśli ja kręcę coś, co się rusza i jeszcze ja dodam swój ruch, że ja będę przechodziła w bok, albo będę się oddalała, albo cokolwiek będzie się działo, to wtedy będzie to bardziej dynamiczne. A się okazało, że to po prostu wszystko było tak rozjechane i tak się to zrobiło bardzo niefajne, że musiałam to uspokoić. I ty mi właśnie pokazałaś, że jeśli coś się dzieje przed kamerą, to zostaw to przed kamerą, niech się rusza, ale ty już stój w miejscu. I się nie ruszaj, czyli jakby twoje rzeczy wyeliminowały mi te błędy, które faktycznie robiłam.
Dokładnie, tak, bo tutaj myśmy przeszły przez kilka jakichś audytów, konsultacji, bo to faktycznie ten ruch w ruchu trzeba dopasować też do dziedziny po prostu. U Ciebie to ewidentnie było widać, że faktycznie przy okazji kręcenia jedzenia za dużo jest tego ruchu, że tam już jak oni układają te warstwy tego burgera, no to tu już wystarczy tego ruchu. Ale to faktycznie pamiętam, że tak było, dużo machania.
Ale te ujęcia nie są wtedy nudne, to w ogóle jakby one są takie uporządkowane i takie ładne. Ja nie wiedziałam właśnie, ja do końca nie potrafiłam złapać, co było nie tak w tych filmach. Że to było takie porozrywane, takie szarpane jakieś, że no niby mają być cięcia, mają być przejścia, bo to jest dynamiczne, a jakby tutaj ludzie mówią, że trochę nie nadążają za tym filmem. I to było właśnie to.
No właśnie, właśnie. Bo też często zapominamy, że te filmy są dla ludzi, nie żeby było fajnie, skocznie, żeby wykorzystać wszystkie efekty, czy wszystko, co mamy w CapCucie, tylko żeby to było przede wszystkim zrozumiałe dla odbiorców. Czytelne. No dobra, a co byś powiedziała osobie, która właśnie myśli o dołączeniu do Akademii?
Pierwsza rzecz, która mi się od razu nasuwa, to jest to, że zanim dołączysz do akademii albo ewentualnie skonsultujesz się z Honoratą, nie rób żadnych zakupów. To jest pierwsza rzecz, bo ilość sprzętu na rynku jest ogromna i można kupić bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy, można kupić złej jakości rzeczy, można kupić drogie, można kupić tańsze, a wystarczy się do ciebie odezwać i dostaje się tak naprawdę listę wszystkiego, co jest potrzebne. Ja dostałam akurat dofinansowanie na założenie działalności i niestety do Akademii dołączyłam później. I na pewno bym to dofinansowanie w tym momencie wykorzystała lepiej. Dużo, dużo lepsze sprzęty i to, czego mi teraz brakuje i powolutku muszę znowu dokupywać już właśnie za tam swoje pieniądze, muszę uzupełniać te sprzęty. No i druga rzecz jest taka, że no mega polecam, bo wartość tej akademii dla mnie najwyższa jest przez ten audyt i przez ten mentoring, ponieważ u Ciebie odbywa się bardzo fajna rzecz, że my wrzucamy, jeśli ktoś jeszcze nie wie, jak działa Akademia i ten mentoring, to wrzucamy na grupę na Facebooku filmy, gdzie filmy są właściwie w ciągu jednego dnia komentowane przez Ciebie, komentowane są też przez innych uczestników. I komentarze są fajne, bo są po kolei, czyli ja to zauważyłam coś takiego, że jeśli Ty zauważysz jakieś takie bardzo kluczowe błędy i dołącza do Ciebie nowa osoba, co jest w ogóle niezwykłe, bo Ty pamiętasz, z kim Ty rozmawiasz, to jest w ogóle niesamowite. Dołącza do Ciebie nowa osoba, to Ty najpierw jakby mówisz, ok, popraw to, to i to, bo to jest bardzo kluczowe i wrzucaj w świat, niech leci. A przy następnych filmach zaczynasz zwracać uwagę zupełnie na inne rzeczy i coraz bardziej jakby do szczegółów. Dzięki temu jakby my jak już opanujemy i już się nauczymy tych rzeczy podstawowych, które robiliśmy błędy, to potem zaczynamy się skupiać i się rozwijać. Sam kurs, sama wiedza jest super, bo jest w pigułce, jest nie za mało, nie za dużo, czyli nie prześlizgujesz się po tematach, tylko jakby wchodzisz w te tematy, ale też nie jest tak, że jest to zawalone technicznymi jakby tutaj aspektami, ale potem samo to, że ty po prostu za rączkę trochę prowadzisz i zmuszasz też tym samym, żeby te filmy jakby publikować i w ogóle, żeby je tworzyć. Bo macie takie poczucie, okej, dawno nic na grupę nie wrzucałam, trzeba coś wrzucić, a jak już wrzucisz i ty mówisz, okej, rzucaj w świat, to wrzucam w świat po prostu. Więc to jest największą wartością, no jesteś ty sama i to, że ty właśnie, no tak trochę prowadzisz za rękę. Bo to jest taki, bo to wiesz, to nie jest tam kurs taki, że oglądasz lekcję i koniec.
Tak. I nara, dziękuję, tyle mnie było.
Tak, dokładnie. To jest tak, jakbyśmy czytali jakiś podręcznik i okej, albo się to nauczyłeś od razu, albo no przepraszam, tak? A tutaj masz jakby dodatkowe lekcje po prostu. Jakby to, tak bym, więc to jest, no to jest chyba taki najważniejsza rzecz, którą dajesz.
Jesteś w sumie pierwszą osobą, która zauważyła moją taktykę, czyli właśnie najpierw ogóły podaję, a później szczegóły, bo zauważyłam właśnie, że to nie jest sztuką, ja jako specjalistka w tym wideo, to nie jest sztuką, żeby wypisać listę błędów, czy tam, nie wiem, poprawek nazwijmy to, no bo wtedy ktoś się zniechęci, a chodzi o to, żeby kogoś zachęcić. Dlatego właśnie od ogółów coraz lepiej, coraz lepiej i później przechodzimy do szczegółów. No, dokładnie właśnie, <laughs> dokładnie to robię.
Wszystkich znajomych dostaje się feedback, okej, a od ciebie się dostaje okej, ale Popraw to, to, to i to i następnym razem będzie lepiej. I nawet jeśli wypuszczę ten filmik, który nie do końca jest jakby taki, jakbym chciała i nie do końca jest dobrze zrobiony, bo tak jak mówiłam, u nas trudno jakby powtarzać ujęcia, to ja potem tą naukę mam w głowie i wiem, że na przykład w tym momencie mam postawić na statywie ten aparat i niech oni sobie robią, co tam chcą, po prostu. Że nie muszę nawet latać z tym gimbalem za tymi kucharzami, tylko tak jak ostatnio zrobiłam, robili jakiś stos, po prostu postawiłam gimbala, dałam im światło, włączyłam play i róbcie sobie, co chcecie.
Dokładnie.
A ja potem sobie z tym po prostu składam.
Tak jest. I wyszły takie dynamiczne cięcia fajne. Skoki. Super, super. Okej, Aniu, już chyba więcej pytań nie mam, bardzo dziękuję. I jeszcze teraz bym chciała, żebyś opowiedziała, gdzie możemy Ciebie znaleźć, jak złożyć zamówienie online.
Dobrze. Więc lokal, dla którego pracuję, nazywa się Lokal, więc łatwo zapamiętać. Znajdujemy się w Warszawie. To jest dzielnica Wawer, to jest w Miedzeszynie. Bardzo fajny, mały lokal, taki klimatyczny i specjalizujemy się w burgerach, ale w takich naprawdę bardzo kraftowych, bardzo dobrych i no tutaj z czystym sercem polecam, nawet ludzie, którzy tam pracują, uwielbiają te burgery, a co jest w gastronomii bardzo rzadkie. Mamy również steki, mamy sałatki, więc jakby taka burgerownia z dodatkami. I co? No i zapraszam, można złożyć zamówienie przez stronę internetową lokalburger.pl. No i dowozimy w rejonie 5 km od lokalu, więc tutaj jeśli chodzi o same dostawy, to tutaj jednak zapraszam ludzi z Wawra albo z Józefowa, ale lokal można odwiedzić z całej Warszawy i tutaj są tacy, którzy dojeżdżają nawet do nas z Poznania.
Dokładnie, ja też potwierdzam, przyjechałam specjalnie z Rumi do Warszawy, no właśnie na burgera do Ani i sama mogę powiedzieć, że był zarąbiście pyszny, był przepyszny. Jeżeli chodzi też właśnie o osoby, które tak jak ja są wegetarianami, nie jedzą mięsa, no to też tam znajdziecie na pewno coś dla siebie.
Tak. Można u nas akurat, jeśli chodzi o wegetarian, to jest fajna opcja taka, że można każdego burgera sobie zamienić na wersję wege. Zazwyczaj w restauracjach jest tak, że jest jakaś jedna konkretna porcja, konkretna jakaś propozycja, a u nas jest tak, że po prostu wymieniamy to albo na takie wege mięso, albo na ser halloumi i jest zadowolony. Jeszcze przypominamy, żeby boczek wziąć z burgera, bo o tym zapominaliśmy.
<laughs> Przepysznie. Super, Aniu. Wielkie dzięki za spotkanie, za to, że tutaj dziś mogłyśmy porozmawiać. No i pewnie słyszymy się w Akademii dalej.
Do zobaczenia.